Wiesz, jak doprowadzić tą liczbę do najprostszej postaci? Chodź, już ci to wszystko pokażę. Na samym początku zauważysz, że masz tutaj minusa, a jak masz minusa, to co robisz? No oczywiście robisz sobie odwrotność podstawy, która jest tutaj. Czyli u nas będzie to jedna sześćdziesiąta czwarta. Potęgę sobie przepisujesz, przecież ta potęga ci magicznie nie zniknie, nie? Więc sobie robisz dalej potęgę cztery trzecie. No i co robisz w dalszej kolejności? Słuchaj, masz tutaj w mianowniku trójeczkę. Co się dzieje z mianownikiem w wykładniku potęgi? Oczywiście jest to pierwiastek, pierwiastek trzeciego stopnia. A więc słuchaj, piszesz sobie pierwiastek trzeciego stopnia z jednej sześćdziesiątej czwartej. No ale przecież ta czwórka też ci magicznie nie zniknie, nie? Więc po prostu tą czwórkę sobie przepisujemy. Ta czwórka jest zawsze potęgą, po prostu to, co jest w liczniku, jest dalej potęgą. No i teraz tak, co robimy dalej? Widzisz, że masz tutaj jedną sześćdziesiątą czwartą, a to wszystko jest pod pierwiastkiem trzeciego stopnia. Fajnie byłoby się tego pozbyć, nie? Więc możesz sobie powiedzieć, że to jest dalej pierwiastek trzeciego stopnia, bo słuchaj, przecież on ci nie zniknie. Więc jest to tutaj pod tym pierwiastkiem jeden do potęgi trzeciej podzielić przez, no właśnie, jak zapiszesz sześćdziesiąt cztery, tak żeby to była jakaś liczba do potęgi trzeciej. Jest to cztery do potęgi trzeciej, a więc mamy cztery do potęgi trzeciej. No i dalej przepisujemy sobie tą czwórkę, no bo przecież ona nam nie znika, więc idziemy sobie dalej. Skoro mamy pierwiastek trzeciego stopnia, pod pierwiastkiem było jeden do potęgi trzeciej podzielić przez cztery do potęgi trzeciej, to słuchaj, możesz sobie zapisać, że to jest jedna czwarta do potęgi trzeciej. No i dalej całość oczywiście jest do potęgi czwartej, no bo to nam przecież nie zniknie, nie? Więc dajesz sobie tą potęgę czwartą. Wtedy możemy sobie zauważyć, że potęga pod pierwiastkiem jest taka sama jak stopień pierwiastka, więc możesz sobie to skrócić. No i co wtedy otrzymujemy? Otrzymujemy jedną czwartą do potęgi czwartej i możemy sobie już to wymnożyć. Więc jedna czwarta do potęgi czwartej jest to to samo, co jeden przez cztery razy jeden przez cztery razy jeden przez cztery razy jeden przez cztery. Ile to jest? Jest to tyle samo, co jeden przez... No właśnie, biorę za kalkulator i zaraz ci powiem. Wyszło mi dwieście pięćdziesiąt sześć. dwieście pięćdziesiąt sześć, tak. A ty jak jesteś taki kozak, to koniecznie zrób ten przykład i zapisz odpowiedź w komentarzu.
Dobra. <laughs> Pojebane.